Witam serdecznie. Karol Pietrzyk, Sztuka Wystąpień Publicznych. Czy istnieje jakaś uniwersalna metoda na robienie postępów w sztuce wystąpień publicznych? Najlepiej jest, gdy stosunkowo często mamy taką możliwość, że możemy występować choćby nawet przed niewielką grupą osób. Wtedy po każdym naszym wystąpieniu, prezentacji czy przemówieniu możemy zapytać kogoś. Po pierwsze, co zapamiętał z naszego wystąpienia. Po drugie, jakie elementy w tym wystąpieniu mu się podobały, ale po trzecie, ważna jest informacja zwrotna na temat tego, co warto byłoby zmienić, poprawić. Wtedy po każdym takim wystąpieniu będziemy mogli rzeczywiście czegoś się nauczyć i coś zmienić, zrobić postęp. Co jednak wtedy, gdy stosunkowo rzadko mamy taką możliwość, aby występować przed audytorium. Wtedy bardzo dobrym sposobem jest nagrywanie naszych wystąpień, naszych przemówień przy pomocy telefonu komórkowego. Dlaczego ta metoda jest dobra? Dlatego, że świadomość, iż jesteśmy nagrywani, wywołuje w nas podobnego rodzaju mobilizację, żeby nie powiedzieć tremę, jak wtedy, gdy występujemy przed publicznością. Co zatem warto zrobić, aby ta metoda okazała się skuteczna? Po pierwsze, przygotujmy krótkie przemówienie. Po drugie, zarejestrujmy to przemówienie. Po trzecie, obejrzyjmy, przeanalizujmy i zastanówmy się, co w tym przemówieniu było dobre, co chcielibyśmy wzmocnić, a także co chcielibyśmy może zupełnie wyeliminować albo poprawić, tak aby każde kolejne nagranie, które wykonamy, pomagało nam robić choćby niewielki postęp w niełatwej sztuce wystąpień publicznych. Ja dzięki tej właśnie metodzie nauczyłem się kilku bardzo ważnych rzeczy, między innymi w miarę swobodnie i naturalnie gestykulować. Zachęcam wszystkich do sprawdzenia tej metody. Bardzo dziękuję za uwagę. Karol Pietrzyk, Sztuka Wystąpień Publicznych.